Cześć, mam na imię Wojtek, jestem fizjoterapeutą w Centrum Rehabilitacji MULTI MED. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak samodzielnie rozluźnić się po treningu z pomocą rolera. Pierwszym ćwiczeniem będzie rolowanie łydki. Tutaj należy pamiętać, zresztą jak przy każdym rolowaniu, że jeżeli chcemy rozluźnić mięśnie, to rolujemy się bardzo, bardzo powoli. Jeżeli tylko znajdujemy jakiś punkt, który jest bardziej wrażliwy od całej reszty tkanki, zatrzymujemy się w nim, staramy się go rozluźnić, spokojnie oddychamy i czekamy, aż napięcie odpuści. Dopiero wtedy przemieszczamy się z wałkiem dalej. Drugie ćwiczenie to rolowanie przedniej strony uda. Oczywiście tak jak przy poprzednim ćwiczeniu pamiętamy, że robimy to powoli, również jeśli znajdziemy jakieś miejsce bardziej wrażliwe od innych, staramy się poczekać, zatrzymać w tym miejscu, rozluźnić. Oczywiście też mamy do wyboru wersję trudniejszą i wersję łatwiejszą, w zależności od tego, w jakim stopniu nasze tkanki są spięte i jak reagują na bodziec. Ostatnie ćwiczenie, które Wam dzisiaj pokażę, to rolowanie bocznej strony uda, czyli rolowanie pasma biodrowo-piszczelowego. Pamiętajcie nadal o tym, żeby się nie spieszyć. Tutaj jest to szczególnie wrażliwa struktura, także spokojnie pracujcie z oddechem, nie spieszcie się, a na pewno przyniesie to Wam korzyści. Powodzenia z ćwiczeniami, a na profesjonalne zabiegi zapraszam oczywiście do MULTI MED.